Mamy tutaj przepis z użyciem Thermomix Friend. Możemy nacisnąć te trzy kropeczki i dowiedzieć się więcej o Thermomix Friendzie, co to jest za stacja, w jaki sposób można ją wykorzystywać, ale zakładam, że jej nie mamy. I zobaczmy, mamy tutaj teraz danie z kategorii pełne menu, czyli jest i kurczak, i puree, i surówka, i jeszcze ciasto. Natomiast jak nie mamy tego Frienda, to co możemy sobie tutaj zrobić? Mamy kurczak na varomie i jego trzeba byłoby ugotować osobno. Myślę, że od niego bym zaczęła i potem przechowała w ciepłym miejscu, a potem zrobiłabym najpierw szybciutko surówkę z marchewki i selera, a potem w tym naczyniu puree ziemniaczane, które to robimy, jak widzimy, 35-40 minut w 95 stopniach, więc nie możemy tutaj temperatury podkręcić do 160, czyli do temperatury Varoma. Musimy to robić osobno. Albo po prostu użyć jakiegoś innego garnka, żeby sobie ugotować ziemniaki osobno, a spróbować kurczaka na Varomie.